Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym zestawieniu na moim kanale. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się mojej subiektywnej liście dziesięciu najlepszych ultimate'ów w League of Legends. Napomnę tylko, że w zestawieniu zabraknie wielu ultimate'ów służących do kontroli mapy, takich jak ult Twisted Fate'a czy Pantheona, ponieważ zależą one w bardzo dużym stopniu od użycia i sytuacji, a same w sobie nie są najsilniejsze. Standardowo, jeżeli nie zgadzasz się z moimi wyborami lub zmieniłbyś któreś miejsce z innym, napisz o tym w komentarzu, a my bez dalszego przedłużania ruszamy z zestawieniem. Miejsce dziesiąte Rumble. Ultimate Rumbla ma zastosowanie czysto teamfightowe, jak zresztą większość ultimate'ów w dzisiejszym materiale. W kombinacji z maską Liandry'ego Equalizer po prostu topi przeciwników w teamfighcie, jednocześnie nakładając bardzo silnego slowa. Jednak dla niektórych graczy rzucenie dobrego ultimate'a może okazać się trudnym wyzwaniem, więc polecam troszkę poćwiczyć na przykład na Practice Toolu. Miejsce dziewiąte Pyke. To bardzo nietypowa postać, nominalnie jest on supportem, jednak w praktyce jest tak naprawdę asasynem. Głównie za sprawą swojej super umiejętności, która przy zabójstwie oddaje równowartość złota sojusznikowi, który jako ostatni zadał obrażenia celowi zabitemu przez Pyke'a, a poza tym po każdym zabójstwie Pyke przez pewien czas może użyć swojej umiejętności jeszcze raz, co w rezultacie może skutkować zabójstwem całej przeciwnej drużyny przez Pyke'a. Miejsce ósme Soraka. Soraka to w odróżnieniu od Pyke'a bardzo typowy wspierający, skupia się on na leczeniu sojuszników i obijaniu przeciwników. Świetnym uzupełnieniem jej skillsetu jest Ultimate, który jest niczym innym jak potężnym healem leczących wszystkich sojuszników na całej mapie. Soraka, będąc z dala od walki, może nieraz napsuć krwi przeciwnikom, lecząc swoją drużynę za ogromne ilości zdrowia tylko tą umiejętnością. Miejsce siódme Seraphine. To kolejna postać wspierająca na naszym zestawieniu. Jej ultimate to potężny obszarowy C C w postaci fali dźwiękowej, która może być przedłużana, gdy po drodze trafi sojusznika lub przeciwnika. Ultimate Seraphine jest szczególnie przydatny w teamfightach, gdzie może zestunować całą przeciwną drużynę. Miejsce szóste Fiddlestick. Jego ultimate świetnie łączy się z jego pasywną umiejętnością. Fiddle przy użyciu swojego ultimate'a po chwili ładowania może wyskoczyć zza cienkiej ściany, firując pobliskich przeciwników, przy tym zadając ogromne magiczne obrażenia. Ultimate nie przerywa się pomimo użycia Zoni, więc powinien to być obowiązkowy przedmiot dla każdego gracza Fiddla. Miejsce piąte Amumu. Ultimate Amumu jest bardzo prostą w użyciu i jakże bardzo skuteczną umiejętnością. Amumu jest zwykle engage'ującą postacią, której rolą jest trafienie bandażem przeciwnika i zatrzymanie jak największej ilości osób, do czego świetnie nadaje się jego ultimate, który na sporym obszarze wokół Amumu pęta wrogów bandażami, nakładając tym samym bardzo silnego stuna. Miejsce czwarte Orianna. To postać, która w późnych walkach drużynowych sieje prawdziwy postrach za sprawą swojego ultimate'a. Shockwave, bo o nim mowa, to umiejętność aktywowana z kuli Orianny, wciągająca pobliskich przeciwników do środka, jednocześnie podrzucając ich oraz zadając gigantyczne magiczne obrażenia. Jednak ultimate ten jest trudny w użyciu i nieraz może zdarzyć się tak, że wyjdziemy z zasięgu naszej kuli, która do nas wróci i w rezultacie użyjemy ultimate'a nad swoją głową. Jednak warto potrenować granie Orianną, bo nieraz za sprawą tylko samego Shockwave'a jesteśmy w stanie wygrać walki drużynowe. Miejsce trzecie Malphite. To postać z ultimate'em tak prostym, jak to tylko możliwe, ale za to zabójczo skutecznym.
Malphite na swojej super umiejętności uderza w wybranym punkcie, podrzucając swoich przeciwników. To świetne narzędzie do rozpoczynania walk drużynowych, sam w sobie ultimate jest bardzo silny, a wsparty przedmiotami magicznymi może bez trudu one-shotować carry przeciwników. I miejsce drugie Karthus. Jego super umiejętność jest niezwykle silna, jak i prosta w działaniu. Karthus po chwili ładowania uderza każdego przeciwnika niezależnie w którym miejscu na mapie się znajduje, potężnym promieniem z nieba zadającym ogromne obrażenia magiczne. Przez sam fakt, że zadaje on obrażenia wszystkim przeciwnikom, Requiem jest niesłychanie potężny. Ale pikanterii dodaje tylko fakt, że może on użyć tej umiejętności przez chwilę, nawet pomimo śmierci, gdy chwilowo staje się niewrażliwy na ataki przeciwników. I miejsce pierwsze Sylas. Sylas właściwie nie powinien znaleźć się na tym zestawieniu, ponieważ jego ultimate to czysta loteria. Jednak jako że już tu jest, to pokrótce opiszę, dlaczego Hijack jest najpotężniejszym ultimatem w League of Legends. Hijack to nic innego niż każdy ultimate znajdujący się aktualnie w League. Sylas przy użyciu tej umiejętności kopiuje super umiejętność przeciwnika, dzięki czemu może jej użyć w dokładnie taki sam sposób jak pierwotny właściciel. Jedynymi ograniczeniami są cooldown ultimate'a Sylasa oraz dodatkowy cooldown na danej umiejętności, żeby Sylas nie podkradał w kółko tego samego ultimate'a. Jednak w late game ten cooldown jest tak niski, że Sylas może właściwie żonglować ultimate'ami jak chce. Jednak to, jakie ultimate'y będą dostępne w grze, zależy tylko od tego, jakich bohaterów zdecydują się wybrać nasi przeciwnicy. Może to być potężny ultimate Malphite'a, który będzie zmiatał przeciwników z mapy, ale równie dobrze może być to też na przykład ultimate Twitcha, który w rękach Sylasa jest praktycznie bezużyteczny. Niemniej jednak przy odrobinie szczęścia to ultimate Sylasa jest najwszechstronniejszym i w mojej opinii najsilniejszym ultimate'em w grze. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało, zostawiając ocenę pod tym filmem. Możesz też zasubskrybować ten kanał, jeżeli filmy, które tworzę, przypadły ci do gustu. A ja już się z wami żegnam i do usłyszenia. Hej!